Gdzieś nie, nie było zagrożenia w tym meczu, bo, bo graliśmy po pierwsze dobrze, po drugie dosyć skutecznie. Choć można gdzieś tam mieć pretensje o niektóre sytuacje, bo mogliśmy tych bramek zdobyć więcej. Zagraliśmy kolejny dobry mecz, bo, bo i w Toruniu, i dzisiaj, i gdzieś w tym okresie przygotowawczym te mecze też napawały optymizmem i, i gdzieś no, na razie, no, należy się cieszyć, że, że na razie nam to się to wszystko tak układa.
To prawda, chcemy w tym sezonie grać, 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 grać wysoko, chcemy, chcemy strzelać bramki i przede wszystkim chcemy grać dla publiczności. Mam nadzieję, że, że to się podoba. Jest dużo sytuacji. Uważam, że te sześć trzy to jest najmniejszy wymiar kary, bo od początku do końca byliśmy drużyną zdecydowanie lepszą.
Myślę, że to jest po prostu inna specyfika hali. Poza tym Rekord to jest klasowa drużyna. My troszkę no, byliśmy sparaliżowani, ponieważ mało strzałów oddawaliśmy w, pierwszym, w pierwszej połowie, a jak wiemy, no nie, nie będziemy oddawać strzałów, no to nie wygramy, tak? Rekord dzisiaj oddał tych strzałów bardzo dużo, tak miałem bardzo dużo pracy, sześć bramek wpadło i zdobyli trzy punkty.
Przespaliśmy tą pierwszą połowę, e, do tego trzy zero, uczulałem też na to chłopaków, wiedzieli, no ale, ale gdzieś, gdzieś nie do końca podeszliśmy poważnie do tego przeciwnika, tak? Wiadomo, że przyjeżdżamy do praktycznie najlepszej drużyny w Polsce, czołówki, i trzeba takiego rywala szanować e, i podejść do niego w pełni skoncentrowanym, w tym sensie, tak? E, nie można sobie na terenie Rekordu grać jak u siebie, e, myśleć, że się zdominuje przeciwnika, jeżeli nie ma się argumentów do końca. E, później już troszkę, troszkę stonowaliśmy i ta gra wyglądała nieco lepiej. E, no ale przewaga Rekordu tutaj e, no, nie podlegała dyskusji, tak? No, no wygrali zasłużenie. Drugą połowę fajnie, myślę, zagraliśmy, no ale wiadomo, że, że, że jak się goni wynik gdzieś tam, Rekord miał już pewny wynik, to, to spokojniej grał i, i też nie forsował gdzieś tam za dużo. E, no szkoda, szkoda, że sędziowie nas znowu gdzieś tutaj, no naprawdę gorzej się gra chyba tylko na Gatcie, bo, bo tam się zaczyna od pół, a po minus trzy faule na Krawczyku, a, a tutaj zaczęliśmy trochę później, ale też niestety no, no panowie nie pozwolili nam pograć, bardzo tego żałuję.